Nauczycielskich i pozwolę sobie wyrazić wielką radość, że przybyli Państwo tak licznie i wykazali takie zainteresowanie naszą inicjatywą. Szczególnie serdecznie witam panią dyrektor Lillę Jaroń, zastępcę dyrektora Departamentu Spraw Społecznych Urzędu Miasta, panią Marię Kozakiewicz, która reprezentuje Kuratorium Dolnośląskie, panią Elżbietę Indulską-Rodzeń, która reprezentuje Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. Szczególnie serdecznie witam przedstawicieli świata nauki, panią profesor Irenę Kamińską-Szmaj, która reprezentuje Uniwersytet Wrocławski, jest również opiekunem naukowym w naszym kolegium, związana od początków istnienia kolegium z naszą placówką, oraz znanego wszystkim pana profesora Jana Miodka. Wśród zaproszonych gości są również reprezentanci innych placówek oświatowych, z którymi nasze kolegium współpracuje. Serdecznie witam panią dyrektor Magdalenę Konopko, dyrektora Nauczycielskiego Kolegium Języków Obcych we Wrocławiu, panią dyrektor Katarzynę Delikowską, dyrektora, pani reprezentuje, dyrektora Kolegium Pracowników Służb Społecznych oraz panią dyrektor Teresę Bartnicką-Romanowską, dyrektora Gimnazjum nr 4, z którym współpracujemy również od lat. Szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu panią dyrektor Lillę Jaroń.